Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to związek między rodzicami a ich dziećmi, dziećmi i rodzicami, wolność i czy mamy prawo do swojego życia, czy ono ma być całkowicie pod dyktando naszych rodziców. Co na to mówi Biblia, jak sobie z tym radzić, jeżeli widzimy zbyt dużą presję czasem wywieraną na nas jako dzieci. Zapraszam. Temat, no nie jest to łatwy temat na pewno. I oczywiście wszystkich wątków tutaj nie poruszę, bo wtedy ten filmik trwałby <laughs> zbyt długo i pewnie i tak będzie za długi dla wielu osób. Ale myślę, że warto się zastanowić, bo często słyszymy jako księża ludzi, którzy nie wiedzą, jak sobie radzić na przykład z taką sytuacją, kiedy ich rodzice, ponieważ bardzo kochali swoje dzieci i bardzo nie chcieli się z nimi rozstawać, postanowili, że wybudują dom wielopokoleniowy. Czyli co to znaczy dom wielopokoleniowy? Ano znaczy to dom taki, w którym zamieszka córka na przykład albo syn ze swoją żoną przyszłą, ze swoimi dziećmi. No i właśnie córka ze swoim mężem, ze swoimi dziećmi, bo rodzice chcieli jakby przygotować takie miejsce nie tylko dla siebie, ale też dla swoich dzieci. Oczywiście bardzo ładna inicjatywa. Dawniej było to częściej robione. Widzieliśmy na wsiach szczególnie, że rodzice jakby dawali działkę naprzeciwko swojej posiadłości swoim dzieciom, czy właśnie zaraz po ślubie, czy już wcześniej gdzieś zaczynali budowę jakiegoś domu. Widzimy też, że to się bardzo zmienia. No, w końcu żyjemy w czasach globalizacji, czyli bardzo dużo młodych ludzi wyjechało z Polski. Bardzo dużo z tych osób byli to ludzie ze wsi, czyli właśnie z takiej rzeczywistości, która kiedyś była jakby ułożona, a teraz no, na przykład wracają i nie budują tych domów, czy to z rodzicami, czy blisko rodziców, często dalej, bo już się też nauczyli jakby żyć na swoim, czy po swojemu. No ale czasami jest tak, że właśnie ludzie zgodzili się na to, żeby żyć ze swoimi rodzicami i czasem zdarzają się sytuacje na przykład takie, kiedy jest para rodziców mieszka w domu, Z nimi w tym samym domu mieszkają ich dzieci, które też już mają rodziny. No i właśnie zaczynają się na przykład wymówki, albo zaczynają się wypominania. Wypominania typu na przykład jeżeli te dzieci chcą sobie po swojemu urządzić może swoje mieszkanie, albo po swojemu by chciały zrobić swoje podwórko, albo po swojemu chciałyby spędzać wolny czas, to czasem mówią, że są wypominania ze strony rodziców, na przykład, że my to robiliśmy wszystko dla ciebie, a ty teraz chcesz po swojemu, my to robiliśmy dla ciebie z miłości, a ty teraz chcesz po swojemu, albo kiedy młodzi ludzie pomieszkali już trochę z tymi rodzicami i doszli do wniosku, może właśnie zięć albo synowa, pomyśleli sobie, że może już czas, żeby pójść na swoje, mieć trochę więcej swobody, trochę po swojemu zorganizować ten dom, to swoje mieszkanie. No i właśnie zaczynają się takie wypominania. I czy te wypominania są dobre? No? Czy rzeczywiście w duchu chrześcijańskim rodzice, którzy na przykład są jeszcze w bardzo dobrej formie, jeżeli chodzi o ich zdrowie, radzą sobie w domu bardzo dobrze, czy jest to dobre, czy jest to chrześcijańskie, jakby takim wypominaniem, że my to budowaliśmy dla was, my to budowaliśmy z miłości dla was, czy to nie jest w jakimś stopniu jakieś takie ograniczenie bardziej skupione na sobie, kiedy rodzice jakby blokują te dzieci przed pójściem na swoje. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Pan Jezus mówił w jednej z Ewangelii, opowiadał o tym, kiedy nad Jordanem wielkie tłumy się zbierały i kiedy faryzeusze zapytali go o małżeństwo, on powiedział, że na początku nie było oczywiście rozwodu. Rozwód był dla Mojżesza dany i później Mojżesz to dalej przekazywał, dlatego że ludzie mieli zatwardziałe serca. Ale powiedział, na początku nie było tak i to dlatego mężczyzna opuści matkę i ojca i zwiąże się ze swoją żoną i ci dwoje zostaną jednym ciałem. Wiecie, sam zastanawiając się nad swoim życiem, gdzie też odczuwałem w pewien sposób jakąś tam presję rodziny, kiedy dorastałem, że powinienem robić w życiu to, czy powinienem robić w życiu tamto. Raczej nikt nie mówił mi <laughs> o tym, że powinienem zostać księdzem. To była jakaś taka odległa myśl, raczej tylko moja. Rodzina na pewno cieszyłaby się, ale jakoś patrząc na mnie i na moje zachowanie nie myśleli, że to była jakaś opcja. W każdym razie Bóg chciał inaczej.
Ale pamiętam, że presja była i właśnie chciałbym też tutaj zastanowić się razem z wami, żebyście się też zastanowili, szczególnie może rodzice, no jak to się odbywa w waszym domu, bo wiadomo, że wy z miłości do dzieci często stawiacie im jakieś wymagania. Chcecie, żeby oni dobrze się uczyli, żeby podejmowali dobre decyzje, żeby byli ludźmi wykształconymi, wychowanymi, religijnymi i to wszystko oczywiście jest w granicy waszego autorytetu. Ale też warto zapamiętać, że każdy z nas, czy każdy z nich, z dzieci, z młodzieży, ma też prawo do swojego życia, ma prawo w końcu zrobić z tym życiem, co tak naprawdę chcą. Dlatego też rodzice modlą się za te dzieci, dlatego my też w kościele modlimy się za młodzież, żeby oni podejmowali jak najlepsze decyzje. Ale każdy ma prawo do wolności. I często i rozumiem te wszystkie zapędy, żeby budować czy kupować rzeczy z miłości do dzieci, ale chyba nie po to, żeby te dzieci jakby posiadać, przetrzymywać przy sobie, tylko raczej z miłości, a miłość no daje swobodę działania. To jest prawdziwa miłość, kiedy rodzice potrafią powiedzieć swoim dzieciom, no słuchajcie, no wybudowaliśmy ten dom z miłości do was, ale no oczywiście jeżeli wy chcecie jakby rozwijać się po swojemu, wasza rodzina i chcecie kwitnąć i to będzie dla was najlepsze, to my oczywiście wspieramy. Rodzice, myślę, wydaje mi się, że to można sobie jakoś pomyśleć nad tym trochę. To jest taka perspektywa jakby przez lata słuchania czasem takich właśnie może żali czy żalów osób, które nie wiedziały, jak sobie poradzić. Mówiły, księże, no moi rodzice są zdrowi, ogarniają wszystko w domu, a jak tylko powiem o tym, że chcę się wyprowadzić czy pójść na swoje, to zaczynają się wypominania. Dlaczego? Dlaczego, kiedy rodzice też mieli szansę, żeby przeżywać swoje życie po swojemu? Może nie mieli, może mieli rodziców, którzy im nie pozwalali, ale to oczywiście nie znaczy, że też jakby mają zabraniać swoim dzieciom przeżycia swojego życia po swojemu, ale oczywiście mówimy tutaj o ludziach dorosłych. Ja nie mówię tutaj o <laughs> dzieciach z, nie wiem, trzeciej, czwartej, szóstej, ósmej klasy, czy nawet pierwszej, drugiej, trzeciej liceum, czy nawet w maturalnych klasach, którzy nagle, <laughs> jak to ten marnotrawny syn powiedział do swojego ojca: ojcze, teraz daj mi połowę twojego majątku i ja <laughs> zrobię z nim co zechcę. Oczywiście ja nie mówię o tym, bo do 18 roku życia w państwie w Polsce jesteśmy dziećmi, nie jesteśmy dorośli, rodzice mają jakby stuprocentowy autorytet nad nami, przynajmniej teoretycznie. No i posłuszeństwo oczywiście jest od nas wymagane, od dzieci. Ja tutaj mówię od nas, od dzieci.
Ale właśnie to całe wspieranie tych dzieci, wiecie, wydaje mi się, że też wspieranie, ukierunkowywanie czasami, jeżeli chodzi o wybór studiów, wybór nauki. Oczywiście rodzice mają dużo mądrości i dużo doświadczenia życiowego i chcą dla dzieci jak najlepiej, a to wszystko zgadzam się z tym i to wszystko rozumiem i to wszystko wiem. Ale też te dzieci na końcu mają prawo, że tak powiem, pójść w drugim kierunku. Ile to razy tak było, że pamiętam, że miałem znajomych na przykład, którzy pochodzili z jakiejś rodziny, nie wiem, prawników, czy farmerów, czy policjantów, czy wojskowych i czasem mówili, że presja była tak ogromna w domu, że oni po prostu jakby nawet bolało ich to w sercu, że nie mogli pomyśleć o czymś innym, bo było jakby oczekiwane od nich, że oni też muszą być prawnikami, farmerami. A jak powiedzieli, że na przykład ten mój kolega, który powiedział, że chce być księdzem, to spotkał się z taką wielkim odrzuceniem rodziny. Czy to jest chrześcijaństwo? Czy to jest miłość? Czy to jest... Miłość daje wolność. Miłość daje wolność, miłość kosztuje, kiedy rodzic może widzieć, że dziecko no jakby szanuje rodzica, który na przykład jest nauczycielem, jest policjantem, jest prawnikiem, jest lekarzem, czy ma jakiś inny zawód, czy jest farmerem, szanuje to, ale mówi: tato czy mamo, no ja widzę to inaczej, jakoś swoje szczęście w życiu i chciałbym, żebyście mnie wspierali. Myślę, że warte zastanowienia. Jestem tutaj akurat w pięknej okolicy tutaj mojego domu rodzinnego <laughs> i właśnie o tym sobie myślę, że też jakby plany były, może żebym został na wsi i był rolnikiem. No pamiętając ten trud pracy rolnika, oczywiście teraz na to inaczej patrzę, z wielkim szacunkiem. Wiedziałem, że to jakby nie jest dla mnie, nie było dla mnie. Wspieram rolników modlitwą, tutaj patrzę, jeżdżę sobie po mojej wiosce i z wielkim szacunkiem na to, co oni robią, jak uprawiają pola, tutaj zebrane właśnie kukurydza. Z wielkim szacunkiem, ale wiem, że nie było to dla mnie i dziękuję Bogu, że potrafiłem jakby walczyć też o to, co chciałem robić w życiu i też zachęcam tych, którzy może nie mają takiej szansy, żeby też rozmawiać i też rodziców, którzy oczywiście, którzy są jeszcze funkcjonujący, bo całkiem inaczej wygląda sytuacja, kiedy rodzice są chorzy, kiedy już nie mogą, no to wiadomo, że odpowiedzialność dzieci jest na, żeby zrobić coś, żeby się zająć, żeby zatrzymać się, ale kiedy rodzice sobie radzą, wszystko jest w porządku i czasem pojawia się taka zaborczość i dzieci czują się w sumieniu, jakby odrzucali swoich rodziców, ale przecież mają też prawo do wolności. Temat skomplikowany, tak jak mówię, proszę oczywiście sobie go przemyśleć, podać dalej. No jest to wielki temat. Na przyszły tydzień. Niech Was Bóg błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.